W tym roku powraca wasz ulubiony parowóz.
Tomku, uważaj!
I jak zawsze wpada w kłopoty.
Tomku!
Ale gdy zostaje odesłany na boczny tor, odkrywa wielką tajemnicę Sodoru.
To statek piracki!
Złap wiatr w żagle z Tomkiem i nowymi przyjaciółmi.
Mam na imię Rysio.
A to jest Michał. O, a tam Rex i Bartek. W jednej z najbardziej ekscytujących przygód.
Mam na imię Janek, żeglarz Janek.
Ja jestem Szyper! Szukamy tutaj skarbu!
Czy Tomek odnajdzie skarb piratów?
Gdzie jest mój skarb?
I udowodni, że nadal jest lokomotywą numer jeden grubego zawiadowcy? Przekonajcie się w nowym filmie Tomek i przyjaciele. Legenda o zaginionym skarbie.
Dam sobie radę!
Już wkrótce.